Ewangeliści, a zwłaszcza ewangelista Marek, prowadzą nas krok po kroku drogą Jezusa, Jego ostatnią drogą, która prowadzi nas z Betanii do Jerozolimy, do Getsemani, z powrotem do Jerozolimy i ostatecznie doprowadzi nas do Golgoty i do Jego grobu. Pamiętajmy o tym, że Chrystus przybywa razem ze swoimi uczniami do Jerozolimy na wielkie święto, na Paschę. Jednak zostaje nie w Jerozolimie, ale nocuje w Betanii, w miejscowości obok, razem z Łazarzem i jego siostrami. Natomiast ostatnią wieczerzę, zgodnie z pobożnym zwyczajem, chcą spożyć w świętym mieście i dlatego wysyła uczniów po to, żeby przygotować mu salę. Ostatnia wieczerza przebywa według tradycyjnego rytuału, oczywiście z tą wielką zmianą, w której Jezus Chrystus daje swoim uczniom chleb i wino i wypowiada te tajemnicze słowa, które do tej pory my na każdej Eucharystii wypowiadamy. Słowa, które mówią o Jego męce, zmartwychwstaniu, obecności i przyszłym królestwie. Po zakończonej wieczerzy uczniowie myślą więc, że zmierzają po prostu z powrotem do Betanii. Getsemani znajduje się na drodze pomiędzy Jerozolimą a Betanią, w dolinie Cedronu. I kiedy Jezus decyduje się na to, żeby po prostu się pomodlić, dla uczniów nie jest to nic nadzwyczajnego. Wracamy do domu na noc. Nasz mistrz postanowił się zatrzymać przed podejściem na Górę Oliwną. Zatrzymamy się pomodlić, nie zdając sobie sprawy, że jest to ostatni moment, kiedy są wszyscy razem z Chrystusem.
I tam Jezus modli się osobno. Ten ruch, który Jezus wykonuje, jest bardzo ciekawy, ponieważ bierze ze sobą najpierw 6 uczniów i ich również zostawia, zostawia 3 uczniów i oddala się wreszcie sam na osobne miejsce po to, żeby się modlić. Trochę ten ruch pozostawiania uczniów pokazuje, jak droga Jezusa prowadzi go ostatecznie do tego, że zostaje sam na krzyżu. Jest w tajemnicy pasji również ten moment porzucenia, pozostawienia, bycia samemu ze swoim cierpieniem i samemu z Ojcem. I to jest być może tajemnica Getsemani, którą każdy z nas również odkrywa czy doświadcza w momencie największego cierpienia, że jest taki moment, w którym jestem ja, moje cierpienie i Bóg. I to jest tajemnica agonii Chrystusa, do której my jesteśmy zaproszeni. To jest moment, kiedy nikt za nas nie wypowie tych słów, nie moja wola, ale Twoja wola niech się stanie. Jezus modli się w Getsemani przez prawdopodobnie kilka godzin i wtedy dochodzi do tej dramatycznej sceny, kiedy wkracza Judasz razem ze strażnikami świątynnymi i Jezus nigdy do Betanii już nie powróci. Jezus jest ujęty i razem przeprowadzony z tymi strażnikami do miejsca sądu. Scena sądu, która ma miejsce w nocy, pokazuje, jak bardzo jest to nieregularna sytuacja sądowa. Tak naprawdę nikt nie powinien być sądzony w nocy, bo co to znaczy? To znaczy, że ci wszyscy sędziowie zostali albo wyrwani ze swoich łóżek, albo wybrano tylko niektórych. Sam ten kontekst nocnego sądu tak naprawdę jest nawet niezgodny z tradycją żydowską. Więc rzeczywiście pokazuje to, jak bardzo władze świątynne chciały pozbyć się problemu tak naprawdę W kontekście większego święta, żeby załatwić sprawę wtedy, kiedy wszyscy są skupieni na czymś innym. Jezus jest więc sądzony prawdopodobnie nie przez cały Sanhedryn, ale przez jego część. Pewnie wybrano tylko takich sędziów, na których wiadomo, że można było polegać po to, żeby pozbyć się ewentualnie jakichś głosów dysydenckich. Dramatyzm tego sądu nocnego polega również na tym, że nie tylko sędziowie są dobrani, ale również świadkowie. Uczniowie Jezusa, ci wszyscy ludzie, którzy mogliby coś dobrego o Chrystusie powiedzieć, są tam nieobecni. Niektórzy są zastraszeni, niektórzy być może, którzy chcieliby przy Chrystusie stać, po prostu o tym nie wiedzieli, bo wszystko się dzieje w nocy, kiedy większość miasta najzwyczajniej w świecie śpi. Jezus jest ostatecznie skonfrontowany z arcykapłanem, który stawia mu ostatecznie takie pytanie nie do odparcia. I pyta arcykapłan w ten sposób: czy ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego? I Jezus odpowiada: ja jestem. I dodaje: a ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego z obłokami niebieskimi. Warto wiedzieć, że ten dodatek pochodzi z księgi Daniela, w której zapowiada Daniel nadejście Syna Człowieczego jako sędziego. I to jest trochę taka sytuacja ironiczna, w której arcykapłan myśli, że to on jest panem sytuacji, to on jest sędzią, a tymczasem Chrystus tym cytatem z proroka Daniela trochę wskazuje paradoks tej sytuacji i mówi: ty myślisz, że to ty jesteś sędzią? Wskazuje na siebie, to ja jestem sędzią. I my musimy również pamiętać, że Jezus w Ewangelii Marka, ale w każdej Ewangelii nigdy nie stracił kontroli, ani Bóg nie stracił kontroli nad tym, co się dzieje. Nic z tych wydarzeń nie jest przypadkiem. I nawet jeżeli Rzymianie, czy też władze żydowskie myślą, że oni panują nad tą sytuacją, ostatecznie w tle zawsze Bóg jest sędzią. Z początkiem dnia władze żydowskie decydują, żeby zaprowadzić Chrystusa do Piłata. Zastanawiamy się czasem, jak wielu ludzi mogło uczestniczyć w tym sądzie Jezusa. Znamy wszyscy Ewangelię również z czytanej Pasji, wtedy kiedy pojawia się taka postać literacka tłumu. Ukrzyżuj, ukrzyżuj go. Tłum ludzi krzyczy, ukrzyżuj go. Co to mógł być ten tłum w Jerozolimie?
Pewnie też nie należy sobie wyobrazić, że to cała Jerozolima, bo tutaj w Jerozolimie, w mieście wschodnim, nie ma po prostu takich wielkich placów publicznych, gdzie by się całe miasto mogło zgromadzić, jak na jakimś stadionie i krzyczeć ukrzyżuj go. Być może tak naprawdę to było kilkadziesiąt, może 100 osób co najwyżej. Ludzi, którzy akurat być może nie mieli nic w tym momencie, nic szczególnego do roboty. Być może to byli ludzie trochę podpłaceni przez arcykapłanów, żeby gardłować, domagając się śmierci Jezusa, uwolnienia Barabasza. Tymczasem znowu oczywiście nie jest to przypadkiem, że Jezus umiera w dzień Paschy i jego ofiara jest złączona z tą wielką tajemnicą wyzwolenia Izraela, która będzie również tajemnicą wyzwolenia nas. Jezus jest więc skazany na śmierć i przeprowadzony z miejsca sądu Piłatowego na Golgotę.
Jesteśmy na drodze Jezusa Chrystusa. Podążamy od Getsemani, od miejsca, gdzie Jezus został zdradzony, gdzie Jezus został wydany przez Judasza i gdzie przyszła kohorta i zabrała go. Zabrała go, przeprowadzając przez Cedron, przez Dolinę Cedronu i aż doprowadziła go do miejsca, gdzie Poncjusz Piłat skazał go na śmierć. I przechodzimy przez całą drogę krzyżową. Teraz przez stragany, przez setki ludzi, którzy tutaj mieszkają, sprzedają.
I dochodzimy do miejsca, gdzie w czasach Jezusa Chrystusa jesteśmy poza miastem, poza murami miasta, gdzie ukrzyżowano naszego Pana. Ponieważ to wszystko, co tutaj widzimy, cała bazylika Zmartwychwstania Pańskiego, bazylika śmierci Jezusa Chrystusa, Jego grobu, teraz znajduje się już w ramach miasta, ale kiedyś to było poza miastem. Tu, gdzie był ogród, tu, gdzie był wykuty grób, tu, gdzie była i jest Kalwaria dzisiaj. Teraz chciałbym was wszystkich zaprosić do nie tylko nawiedzenia takiego fizycznego Bożego Grobu, Kalwarii, miejsca namaszczenia, ale takiego przeżycia duchowego. Dotknąć właśnie tych miejsc, gdzie dokonało się nasze zbawienie. Oto Bazylika Zmartwychwstania Pańskiego, oto Bazylika Grobu Pańskiego. Stromymi schodami weszliśmy teraz na Kalwarię. Gdy Jezus został tutaj ukrzyżowany w tym miejscu, była goła ściana, goła skała, w którym miejscu ukrzyżowano nie tylko Jezusa Chrystusa, ale także innych złoczyńców. Znowu, jak wcześniej wspomniałem, jesteśmy poza miastem. Mury miasta jak gdyby są poza nami. I tutaj, żeby wszyscy przechodzący przez bramę widzieli złoczyńców, wystawiali na ukrzyżowanie tych wszystkich, którzy popełnili jakieś przestępstwo. Jezus w swojej niewinności został ukrzyżowany za nasze grzechy, za nasze słabości, aby nas odkupić. I właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie spłynęła krew, spłynęła na nas wszystkich, jesteśmy dzięki krwi Jezusa Chrystusa odkupieni. I podczas każdej Eucharystii przeżywamy dokładnie to samo, co dokonało się tutaj na krzyżu. Czymś niesamowitym jest to, że nie tylko wspominamy to wydarzenie historyczne, które się dokonało tutaj, ale jesteśmy dokładnie w tym miejscu, też historycznym, ale też bardzo, tak bardzo teologicznym i biblijnym, że nie ma innego miejsca, gdzie Jezus właśnie odkupił człowieka. Właśnie tutaj, na tej Kalwarii. Nie w innej bazylice, ale właśnie tutaj, na krzyżu, dokładnie wbitym w tą skałę.
Są tutaj trzy ołtarze. Pierwszy tutaj za mną jest ołtarz, który należy do Greków prawosławnych i tutaj swoją liturgię sprawują. I dwa inne ołtarze są to ołtarze katolickie i tylko my jako katolicy możemy odprawiać Eucharystię, czyli ołtarz Matki Bożej Bolesnej i drugi ołtarz, gdzie wspominamy przybicie Jezusa Chrystusa do krzyża. Co więcej, na Kalwarii, która jest podwyższona teraz około 5-6 metrów, wcześniej ta Kalwaria, zanim została zabudowana, miała około 8 do 9 metrów wysokości. Tutaj w tym miejscu też przeżywamy jedne z ostatnich stacji Drogi Krzyżowej, czyli zdjęcie z szat Jezusa Chrystusa, przybicie do krzyża, Jego śmierć na krzyżu i zdjęcie z krzyża i złożenie na łonie Matki Najświętszej. Także te cztery tajemnice, te cztery stacje Drogi Krzyżowej też tutaj przeżywamy. I kolejną już ostatnią stacją, do której za chwilkę pójdziemy, jest już miejsce złożenia do grobu i jest miejsce grobu Bożego i miejsce zmartwychwstania Pańskiego. A zatem zapraszam teraz, abyśmy zanim jeszcze pójdziemy do grobu, też dotknęli szczególnego miejsca namaszczenia Jezusa Chrystusa, czyli miejsca przygotowania do pochówku. Zeszliśmy teraz po schodach samej Kalwarii, tutaj po mojej prawej stronie, z miejsca śmierci Jezusa Chrystusa, tu gdzie nas odkupił. I teraz zeszliśmy tutaj pod Kalwarię, w miejscu, gdzie ciało Jezusa zostało złożone na płycie, na kamieniu, mówimy kamieniu namaszczenia. Oczywiście ta płyta, którą teraz widzimy, jest ona już późniejsza, bo Położona tutaj w 1810 roku, wcześniej w czasach krzyżowców też już ona była, ale właśnie w czasie śmierci Jezusa Chrystusa, gdy go złożono gdzieś mniej więcej tutaj, w tym miejscu i dla pamięci, upamiętnienia tego wydarzenia, namaszczenia Jezusa, złożenie go na tym kamieniu, jest ten już od tylu wieków ten kamień, ta płyta. Ludzie przychodzą tutaj, przychodzą jako pielgrzymi, nawiedzając wszystkie święte miejsca, przychodzą tutaj, aby też namaścić ciało Jezusa Chrystusa, tak przeżywając duchowo, przynosząc swoje olejki wonności, różne olejki, które zakupili w różnych tutaj sklepach w Jerozolimie i namaszczają tą skałę na pamiątkę właśnie tego namaszczenia Jezusa Chrystusa. Też musimy pamiętać o tym, że gdy Jezus Chrystus umierał na krzyżu, to już był piątek wieczór, piątek przed szabatem, także ciało Jezusa tak naprawdę do końca nie zostało godnie przygotowane, dlatego gdy później czytamy w Ewangelii jeszcze, gdy Maria Magdalena, druga Maria przyszły do grobu, a namaścić ciało, to znaczy, że nie zdążyli jeszcze do końca przygotować według wszelkiej tradycji żydowskiej, przygotować ciała do złożenia. Teraz zachęcam, żebyśmy duchowo też przeżyli to dotknięcie tej skały namaszczenia, to dotknięcie tego też ciała, które tutaj było Jezusa złożone na tym kamieniu i poczuli ten zapach tego olejku, który tutaj pielgrzymi z taką pieczołowitością, z taką delikatnością namaszczają i dotykają ten kamień. Od kamienia namaszczenia przeszliśmy tutaj do tej obecnej kaplicy Bożego Grobu, która zbudowana została w 1810 roku, ta akurat. Ale musimy pamiętać, że dokładnie w tym miejscu, gdy Jezus został ukrzyżowany, został złożony do grobu, tutaj był ogród. Tutaj już od właściwie IV wieku został wydobywany kamień. Tu był kamieniołom. Pewne większe nierówności, dlatego też i Kalwaria, jakieś niewielkie wzniesienie, na którym krzyżowano złoczyńców. Józef z Arymatei, który wykuł w skale grób dla swojej rodziny, Ten grób przekazał Jezusowi Chrystusowi. Wiemy o tym, że w poranek zmartwychwstania Jezus Chrystus już tutaj spotkał się z Marią Magdaleną, tutaj spotkał się z drugą Marią. Według tradycji też Jezus spotkał się ze swoją matką Maryją. O tym w Ewangelii nie jest opisane, ale też według tradycji też jej się ukazał. I właśnie to spotkanie z matką czcimy w kolejnej kaplicy, do której za chwilkę pójdziemy, do kaplicy Najświętszego Sakramentu. Ta kaplica Bożego Grobu, kaplica Zmartwychwstania, w sobie trzyma części tej skały, prawdziwej skały właściwej, w której Jezus był złożony. Za chwilkę wejdziemy też do środka, do kaplicy, żeby uczcić to miejsce pochówku, żeby dotknąć tej skały, która właściwie jest już późniejsza, ale ta właściwa skała, na której ciało Jezusa Chrystusa znajduje się gdzieś 70 centymetrów pod tą płytą, którą za chwilkę ucałujemy. A zatem Boży Grób. Ostatnie nasze kroki kierujemy tutaj do tej kaplicy Najświętszego Sakramentu. A właściwie ta kaplica jest dedykowana też Najświętszej Maryi Pannie, bo ona spotkała się tutaj z Jezusem Chrystusem, nie w tej kaplicy, ale mniej więcej gdzieś tutaj w tym miejscu. Nasze pielgrzymowanie po tych wszystkich miejscach świętych tutaj kończymy w tym miejscu i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, w miejscu, gdzie Jezus pokonał śmierć, gdzie zwyciężył grzech, gdzie pokazał nam, że nasze życie nie kończy się na śmierci, że nasze życie nie kończy się na grobie, że nasze codzienne zmagania się z grzechami, z trudnościami, które przeżywamy, nie kończą się właśnie na tych problemach, ale pełna radość, pełne odkupienie mamy w Jego ranach, w Jego krwi, w Jego zmartwychwstaniu. Serdecznie zapraszam Was do Ziemi Świętej. Przyjeżdżajcie, dotykajcie tych świętych miejsc i przeżywajcie na nowo Ewangelię, która jest źródłem zbawienia.